Rafał Patyra, dzień dobry. Jutro sporo słońca we wschodnich województwach, tam jednak po południu gwałtowne burze z intensywnym deszczem, gradem i silnymi porywami wiatru. Spokojniej, choć też chłodniej będzie w zachodniej części kraju. A najcieplej do 28 stopni na północnym wschodzie. Czwartek, 18 czerwca, zaczynamy Teleexpress.
Spotkanie Andrzej Duda-Donald Trump. Polski prezydent będzie pierwszym zagranicznym przywódcą w Białym Domu od początku pandemii. Jedyna taka debata tylko w telewizji polskiej. Przed pierwszą turą wyborów zmierzyli się wszyscy kandydaci. Chiny za wcześnie ogłosiły zwycięstwo nad koronawirusem. Nowe ognisko choroby odkryto w Pekinie. Na nic mycie rąk, gdy zapomnisz o umyciu jego. Pokażemy, jak bezpiecznie dezynfekować smartfon.
Już w przyszłą środę prezydent Andrzej Duda spotka się w Waszyngtonie z przywódcą Stanów Zjednoczonych Donaldem Trumpem. Szczegóły wizyty omówiono podczas pilnej narady w Biurze Bezpieczeństwa Narodowego.
To będzie pierwsza wizyta zagraniczna prezydenta od początku pandemii. Andrzej Duda będzie również pierwszym od tego czasu zagranicznym przywódcą z oficjalną wizytą w Stanach Zjednoczonych.
Dla Polski jest to dobry znak, jeżeli chodzi o to, jak jesteśmy traktowani przez to wielkie mocarstwo i gospodarcze, i militarne, i największe państwo Sojuszu Północnoatlantyckiego i największą światową gospodarkę.
Prezydent uda się do Waszyngtonu na zaproszenie Białego Domu.
Prezydent Donald Trump podejmie prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Andrzeja Dudę w Białym Domu 24 czerwca 2020 roku. Jako bliscy partnerzy i sojusznicy w NATO, Stany Zjednoczone i Polska rozszerzają współpracę w wielu dziedzinach.
Prezydenci mają rozmawiać o współpracy wojskowej, gospodarczej oraz w dziedzinie telekomunikacji. Jednym z tematów będzie import gazu skroplonego ze Stanów Zjednoczonych. Kolejnym sojusz militarny.
Świetna informacja, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo naszej ojczyzny, bo współpraca ze Stanami Zjednoczonymi jest gwarancją bezpieczeństwa.
Wczoraj na poligonie w Drawsku Pomorskim polscy i amerykańscy żołnierze zakończyli wspólne ćwiczenia. To sprawdzenie zdolności do współpracy taktycznej i bojowej obu armii w sytuacjach kryzysowych.
11 kandydatów na prezydenta, 6 rund, pytania i odpowiedzi dotyczące ważnych dla Polaków kwestii. Za nami debata prezydencka Telewizji Polskiej, którą oglądało 7 milionów widzów.
Debata w Telewizji Polskiej była jedyną zaplanowaną przed pierwszą turą wyborów. Poznaliśmy poglądy, wizje i programy wszystkich kandydatów.
Szanowni Państwo, to już druga debata.
Te mijające 5 lat to był dla Polski naprawdę dobry czas, zwłaszcza w porównaniu z poprzednimi rządami. Obniżony wiek emerytalny, 500+.
Oznaczać, że czas na odpowiedź właśnie się skończył.
Ubiegającym się o najwyższy urząd w państwie postawiono 5 pytań o politykę zagraniczną, społeczną, gospodarczą czy o świat wartości.
Oczywiście mikrofon może zostać włączony. To są dokładnie takie same.
Między innymi, czy podpisaliby ustawę o małżeństwach jednopłciowych.
Czas się skończył. Władysław Kosiniak-Kamysz teraz odpowiada.
Konstytucja wyraźnie określa, co oznacza w prawie związek małżeński. To jest Kobieta i mężczyzna tworzą małżeństwo.
Wszyscy jesteśmy równi wobec prawa. Wierzę w to, że będziemy się sprzeciwiać, jeżeli ktoś będzie próbował budzić nienawiść.
Podpiszę ustawę o związkach partnerskich, a zawetuję ustawę o małżeństwach jednopłciowych.
Przed gmachem telewizji protestowała grupa ofiar reprywatyzacji. Warszawski ratusz, którym kieruje wiceprzewodniczący Platformy Obywatelskiej Rafał Trzaskowski, wciąż nie wypłaca przyznanych lokatorom odszkodowań.
Do wyborów pozostało 10 dni. Na ostatniej prostej kandydaci wciąż spotykają się z wyborcami. Prezydent Andrzej Duda mówił m.in. o potrzebach gospodarki i rodziny, a Robert Biedroń zapowiedział likwidację ustawy dezubekizacyjnej.
Piekarnia w podwarszawskich Markach. Prezydent Andrzej Duda przyjechał tu zaraz po telewizyjnej debacie. Z członkami rodzinnej firmy rozmawiał o pomocy, jaką otrzymują w ramach tarczy antykryzysowej.
To jest rzeczywiście ogromna pomoc. No do tej pory 50 miliardów złotych zostało wypłacone, 237 tysięcy firm dostało pieniądze.
Mateusz Opoczno. Andrzej Duda spotkał się z wyborcami, rozmawiano o potrzebie wspierania polskiej gospodarki, a także o tym, co udało się zrobić przez ostatnie 5 lat.
Jeszcze tak dobrze nie miałam jak teraz.
Robert Biedroń odwiedził Bydgoszcz. Kandydat Lewicy zapowiedział, że jeśli zostanie prezydentem Polski, w trybie pilnym zlikwiduje ustawę dezubekizacyjną, która obniżała emerytury między innymi funkcjonariuszom SB.
Podpisałem pakt dla mundurowych, pakt przywołujący, przywracający te wszystkie rzeczy, te wszystkie prawa nabyte.
Kandydat Platformy Obywatelskiej Rafał Trzaskowski zapowiedział, że absolutnym priorytetem jego prezydentury będzie walka ze zmianami klimatu.
Przyjęta przez Sejm tarcza antykryzysowa 4.0 zatrzymana w Senacie. Ustawę o dopłatach do oprocentowania kredytów bankowych udzielanych przedsiębiorcom na zapewnienie płynności finansowej Senat chce zmienić.
Pomoc z tarczy 4.0 nie trafi od razu do przedsiębiorców, bo senackie komisje przyjęły ponad 40 poprawek do ustawy. Poprzednie wersje tarczy, czyli pakietu wsparcia dla firm, cieszą się powodzeniem wśród przedsiębiorców.
Tysiące firm, które uratowały swój byt, setki tysięcy miejsc pracy, które zostały zachowane.
Choć nastroje inwestorów na świecie są nie najlepsze, w Polsce mimo epidemii koronawirusa przybyło projektów bezpośrednich inwestycji zagranicznych. Wśród krajów, które obroniły się przed COVID-19 mamy ich najwięcej, informuje Puls Biznesu. CBA zatrzymało kolejnych 6 osób w związku z wyłudzeniem VAT. Zatrzymani to mieszkańcy województwa śląskiego. W prokuraturze okręgowej w Krakowie mają usłyszeć zarzut posłużenia się fikcyjnymi fakturami na kwotę 2,5 miliona złotych. W sumie w sprawie aresztowano już 21 osób, a łączna wartość fałszywych faktur wynosi ponad 26 milionów złotych. CBŚP rozbiło grupę przestępczą, której członkowie, podszywając się pod legalnie działającą czeską firmę, mieli wyłudzić 2,5 miliona złotych.
Oferowała na portalach internetowych, a także poprzez bezpośrednie oferty sprzedaż produktów stalowych.
Po wpłaceniu zaliczki kontakt z nimi się urywał. Oszukali ponad 100 firm. Grupa działała od 3 lat, a jej członkowie, by ukryć przestępczą działalność, często zmieniali swoją tożsamość w sieci.
Władze Chin po wykryciu nowego ogniska zakażeń koronawirusem w Pekinie zaostrzyły restrykcje dotyczące przemieszczania się. Odwołano 1,5 tysiąca krajowych lotów ze stołecznych lotnisk. Zamknięto szkoły i przedszkola. Istnieje obawa powrotu epidemii.
Pierwsze od 50 dni ognisko choroby wykryto na olbrzymim pekińskim targowisku rolno-spożywczym Xinfadi. Koronawirusa znaleziono na deskach do krojenia ryb. Istnieje podejrzenie, że źródłem był norweski łosoś. Norweski Urząd do Spraw Bezpieczeństwa Żywności odrzucił te przypuszczenia. Targ w Pekinie jednak zamknięto, a z półek w pekińskich supermarketach łososie zniknęły. W części osiedli mieszkaniowych położonych najbliżej bazaru zorganizowano masowe testy na obecność koronawirusa. Wiele chińskich miast wprowadziło kwarantannę osób przybywających ze stolicy. Cokolwiek się stanie, płomień oporu nie może zgasnąć. 80 lat temu generał Charles de Gaulle wygłosił z Londynu przemówienie do rodaków w ogarniętej wojną Francji. Dzień po kapitulacji wzywał Francuzów do walki z Niemcami. Rocznicę apelu obchodzą razem Francuzi i Brytyjczycy. Prezydent Emmanuel Macron i następca brytyjskiego tronu książę Karol złożyli wieńce pod pomnikami króla Jerzego VI i generała de Gaulle'a. Stowarzyszenie Włoskich Przedsiębiorców krytykuje strategię rządów w walce z kryzysem. Ich zdaniem dotychczasowe kroki władz podjęte w związku z pandemią są niewystarczające. Już zbankrutowało ponad 200 tysięcy przedsiębiorstw. Z danych Włoskiego Instytutu Statystycznego wynika, że w czasie pandemii liczba żyjących w ubóstwie ludzi wzrosła o milion, co oznacza, że jest ich ponad 4,5 miliona. Wprawdzie na ulicach Milton Keynes w południowo-zachodniej Anglii są widywane od dawna, dopiero teraz właściwie oceniono ich rolę. Roboty dostawcze, jak sama nazwa wskazuje, od kilku lat dostarczają mieszkańcom produkty żywnościowe. W czasach izolacji mają jednak pełne styki roboty. Ich popularność wzrosła niebotycznie. Zamówienie realizują szybko i bezpiecznie, bez mrugnięcia kierunkowskazem.
Dotykamy go średnio 2,5 tysiąca razy dziennie, a może być bardzo groźny. Telefon komórkowy to siedlisko drobnoustrojów. Dlatego lubelski Polski Czerwony Krzyż prowadzi akcję PCK Polska Czysta Komórka. Uczy, jak umyć urządzenie tak, by go nie zniszczyć.
Bez czystej komórki ani rusz.
Jeżeli przed chwilą umyliśmy i zdezynfekowaliśmy ręce, to nic nie dało, bo dotykamy znowu telefonu.
Najważniejsze, by odłączyć telefon od prądu, a później łatwizna.
Nie nakładamy płynu dokładnie na ekran, tylko nakładamy na chusteczkę.
Żeby potem nie było, że o, chusteczka, za dużo się nalało. Tarcza, która wydrąży tunel pod Świną, gotowa. Równolegle w Chinach i Świnoujściu odbył się jej odbiór techniczny. Ze względu na pandemię w formie wideokonferencji świnoujscy urzędnicy i przedstawiciele konsorcjum zobaczyli, jak działa maszyna, która przypłynie do Polski pod koniec lata. Drążenie rozpocznie się w marcu, a sam tunel ma być gotowy w 2022 roku.
W Teleexpressie będziemy jeszcze drążyć inne ciekawe tematy. Sprawdzimy, jaką dietę stosują wydry w Przemyślu. Pokażemy także cudo służące do picia miodu.
Będzie o tym, że tegoroczny konik laj poprzez pusty kraj. Wirus wymusił samotny pochód. Pokażemy, jak Arkadiusz Milik wstał prawą nogą, a korzystając z lewej zrobił dobry dzień sobie i Napoli. Zajrzymy też na murawę w Elblągu i sprawdzimy, czy ten trawnik jest skoszony, czy raczej nie i dlaczego.
Nie było pochodu i wizyt w sklepach. Haracz więc zebrał niewielki. Tradycji jednak stało się częściowo zadość. W oktawę Bożego Ciała zatańczył lajkonik na krakowskim rynku, a wydarzenie to transmitowano w internecie.
Smutny to był taniec, jeszcze nigdy lajkonik nie harcował sam. Najpierw towarzyszyli mu włóczkowie, później dołączyli mieszczanie i tak zostało przez stulecia. Dziś nikt nie tańczył i nie weselił się z lajkonikiem. Dobrze, że chociaż buławą stuknął na szczęście, bo inaczej krakowianie byliby niepocieszeni przez cały rok. Gdy zabrać im smakołyk, potrafią się nieźle rozwydrzyć. To Wiki i Wiktor, pacjenci ośrodka rehabilitacji zwierząt chronionych w Przemyślu. Wyderki mają jeszcze mleko pod nosem, a już muszą radzić sobie bez mamy. Nie można z nich spuszczać oczu, zwłaszcza że jako wydry o wilczym apetycie nie zwykły zostawiać białej ambrozji na później. Wiki i Wiktor po swojemu interpretują dietę wiktoriańską. Hełm husarski, a może garnek, przypuszczeń było wiele. Zagadka tajemniczej carskiej czary, znalezionej na początku miesiąca pod Szczecinem, rozwikłana. Srebrne wykopalisko z przełomu XIX i XX wieku to kowsz, czyli naczynie do picia miodu i innych trunków. Pochodzi z najlepszej w tamtym czasie rosyjskiej fabryki braci Graczew. Czara od cara to jeden z cenniejszych prezentów w dawnej Rosji. Nieznana jest tożsamość szczęśliwca, który pił z naczynia.
Po pandemicznej przerwie teatry wracają do gry i otwierają się na widzów. W Teatrze Ludowym w Krakowie trwają ostatnie przygotowania do premiery spektaklu Solaris według Stanisława Lema.
Na ten moment aktorzy czekali z niecierpliwością. Znów mogą grać na scenie. Premiera spektaklu Solaris miała odbyć się w marcu. Plany pokrzyżował koronawirus.
Wybuchła pandemia i okazało się, że każdy z nas został wysłany na Solaris i każdy z nas w swoim domu musiał się zmierzyć z tym, co jest dla niego najtrudniejsze.
Do ponownego otwarcia przygotowuje się Teatr Juliusza Słowackiego w Krakowie. Jutro prosto z balkonu placówki koncert Otwieramy głowy. Publiczność zasiądzie na placu Świętego Ducha. W sobotę w Operze i Filharmonii Podlaskiej w Białymstoku koncert Niech żyje muzyka. W pierwszej części zabrzmią najpiękniejsze arie z oper i operetek Gaetana Donizettiego, Jacques'a Offenbacha czy Johanna Straussa. Później klasykę zastąpi rozrywka. Na scenie będą królowały piosenki z repertuaru Diane Reeves, Elvisa Presleya oraz Franka Sinatry.
Sport w Teleexpressie zaczynamy od polskiego sukcesu we Włoszech. Napoli, klub Piotra Zielińskiego i Arkadiusza Milika wygrał z Juventusem Turyn w rzutach karnych 4-2 i sięgnął po Puchar Włoch.
Na trybunach Stadionu Olimpijskiego w Rzymie zabrakło kibiców, a na boisku przez 90 minut nie było goli. Dogrywka nie była przewidziana, dlatego na emocje przyszedł czas dopiero w serii rzutów karnych. Ostatnią jedenastkę, która dała zwycięstwo Napoli, wykorzystał Arkadiusz Milik. To szósty Puchar Włoch w historii klubu z Neapolu.
Po długiej pandemicznej przerwie wróciły rozgrywki Premier League. Piłkarze Aston Villa zremisowali bezbramkowo z Sheffield United. Gości pozbawiła gola awaria technologii Goal Line po tym, jak bramkarz gospodarzy wszedł z piłką do bramki. Manchester City pokonał Arsenal 3-0. Kanonierzy od 49 minuty grali w 10, bo za faul czerwoną kartką został ukarany David Luiz. Norweżki, Rumunki i Niemki będą rywalkami Polek w grupie D Mistrzostw Europy, które odbędą się w grudniu w Danii i Norwegii. Biało-czerwone swoje mecze w tej fazie rozegrają w Trondheim. Do drugiej rundy awansują po trzy najlepsze zespoły z każdej z czterech grup. Mistrzowskiego tytułu będą bronić Francuzki.
W Teleexpressie pora na część muzyczną, a w niej o nowej płycie wokalistki, która 18 lat temu podbiła listy bestsellerów i serca fanów na całym świecie, krążkiem, który osiągnął nakład 27 milionów egzemplarzy. O kim mowa, wyjaśni Marek Sierocki. Kosić trawę czy nie kosić? Odwieczny problem rozwiązany. W Elblągu udowadniają, że jedno da się pogodzić z drugim. Takim sposobem w galerii L powstał designerski trawnik Miszmasz, albo raczej szachownica.
W czasie suszy trawa, to znaczy szosa sucha w Elblągu to powiedzenie sprawdzi się tylko w połowie, bo tamtejsza trawa jest sucha częściowo. Niska z wysoką tworzą szachownicę. Taka to trawia mozaika.
Pomysł na pewien kompromis pomiędzy obecną sytuacją, czyli obostrzeniami i dystansem pewnym, który jest konieczny podczas różnych aktywności.
Aktywności w odległości to tylko niektóre z korzyści, jakie daje trawnik w kratkę. Z szachownicy czerpie też natura.
Dużo się mówi o suszy, o tym, że niekoszenie w jakiś tam sposób również wpływa na zatrzymywanie wody.
Tak oto udało się połączyć przyjemne z pożytecznym. Dzięki mozaice gleba zachowuje wilgotność, a ludzie dystans.
Dystans zdrowy należy także zachować od słodyczy. O tym, że można się od nich uzależnić, wiedzieliśmy od dawna. Teraz wiemy dokładnie dlaczego. W tych babeczkach wykryto nikotynę, a ta, jak wiadomo, błyskawicznie może nas wcisnąć w szpony babeczkowego uzależnienia. Zatem babeczka z wozu i koniom z pewnością będzie lżej, nie tylko zresztą im. Jutro u nas Krzysztof Ziemiec, lekki jak piórka. Do zobaczenia.